Tu mają Kirchhof, czyli cmentarz.
W następną skręć w lewo.
W lewo?
Potem skręć w lewo.
Tu? Holy fuck.
W następną skręć w lewo. Potem skręć w lewo.
Tu w lewo, ja. Kurde, nie wiem, czy dobrze robię, że tu jadę, albo? Jadymy.
Dalej prosto.
Za 50 metrów skręć w lewo.
Jadymy. Żeby się tu czasem nie rozpłakał. Kurde.
Za 200 metrów skręć w lewo.
Ale śmieciary tu jeżdżą, to znaczy, że nie ma najgorzej.
Zmieniam trasę.
A żeby jakoś stąd było wyjechać.
Przygotuj się do skrętu w lewo za 250 metrów.
Zaraz mi tu oczy wylezą. Kurde, tam chyba nie przejadę, nie wiem.
Skręć w lewo.
Skręć.
Następnie skręć w lewo.
Kurde. Czy ja tu skręcam w lewo? Wiecie co? Coś się tu nie zakasztania. Tu w lewo, ja? Kurde, kaj ja tu wjechał, ty, ja pierdolę. Czy ja tu potem wyjada? Kurwa, tu i solówką będzie problem. Ja cię pierdolę.
Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
W następną skręć w lewo. Potem przyjazd na miejsce.
To się nazywa trudne wjazdy tirem, co?
W następną skręć w lewo. Potem przyjazd na miejsce.
To się tu udało przejechać. No, tu damy radę wyjechać potem. Tu chyba tu będzie lepiej. Bo ja muszę potem jakoś stąd wyjechać. Ja pierdolę. Ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Tak, to jest tu ta chałupa po lewej, idziemy. Tak, udało się rozładować. Teraz musimy z tej wichury wyjechać. Godołek z gościem padł, że tu jeżdżą. LKW Müller, czyli śmieciare tu jeżdżą.
Czyli pod tym względem nie ma źle, no ale tamte przełamania to było takie, no powiedzmy, że aby żeby.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Aby żeby. No, czekajcie, to kamera lepszy ustawia, bo ta kamera to tutaj problemu.
Przygotuj się do skrętu w prawo za 200 metrów.
Trzeba w końcu kupić kamerę sportową, a nie tym nagrywać, bo się tu poczaskamy wszyscy. To ma problemu.
Za 200 metrów skręć w prawo.
200 metrów w prawo. O, ciekawy wyjazd, co? Kurde, no tutaj ta droga jest taka troszkę, powiedzmy, no za ciekawo, ja pierdolę. Kurwa, co wypada? Ja tu skręca, kurwa? Nie wiem, czy tu skręca. Słyszę czegoś nie odrzani. Kaś będę musiał albo opłyną, albo... Kurwa, tu nie wykręca. Czekaj. Ja pierdolę, ale jaja. Czekaj. Kurwa, gościu padał, że tu jeżdżą. No ale widzę, jak tu jeżdżą. Jeżdżą jak jeżdżą. Co ten? No, tu się czegoś nie nawywijam. Kurwa, jaja. Czekaj, troszkę dziwny. Bo gościu je dupnę, kurwa. A dobrze tu jeżdżą, no ale ja widzę, jak oni tu jeżdżą. Tak tu jeżdżą, że ja tu nie ma przejechać. Ja nie wiem, czy tu przęda, kurwa. Nie wiem, czy przęda, kurwa. No to nie przęda, kurwa. Nie wiem, kurwa.
Skręć w drugi skręt w prawo.
Co widzieliście, jakie kurwa wjazdy. Pierdolę. Się kurwa nastresował.
Tak się nastosował. A pierdolę.
W następnym skręć w prawo.
Za 400 metrów. Skręć w lewo.
Aż jak za nie mówił.
Przygotuj się do skrętu w lewo za 400 metrów.
Kurwa, to za robota normalnie. Verflechte Fluchte. Diese LKW ist zu groß für diese Arbeit. Pierdolę, kurwa mać.
Mommy gross.
Naprawdę idzie poczaskać.
How dare you?
Tak, jedziemy takimi wichurami. Patrzcie, jak mnie tu wyciepło. No muszę sobie pomóc tutaj Google Maps, bo ta nawigacja jest ustawiona na ciężarowe. No i muszę tutaj się troszkę tym Google wspomóc, wspomożenie wiernych. No po prostu masakra, nie? Takimi wichurami.
Za 200 metrów.
No na tej trasie na szczęście, tak jak to godą jada w tym tygodniu z solówką tylko.
Ostro w prawo.
No i <clears throat> solówką tu idzie jechać, no ale powiedzmy, że się w tym tygodniu to udało.
W następną skręć w lewo.
Ostro w prawo.
W następną skręć w lewo.
Jakby tak miał jechać teraz tutaj dużym, to się popłaczę. Patrzcie, ja tu mu w prawo skręcić, ja tu w życiu nie skręcę w prawo. Ja tu nie skręcę, nie ma szans. W prawo, panie, ja muszę nawrócić kogoś. No widzicie, takie numery, że ja tu nie skręcę, bo się połamię, muszę jakaś to zawrócić, no. Jaka ja nawrócę zawrócić.
Jedź 3 kilometry.
Za 300 metrów. Skręć w prawo.
Coś tu Google pokazuje na nowo, a co on tutaj chce mi pokazać jeszcze? Google mi chce powiedzieć, że mam zawrócić. Czy tu w prawo mi każe jechać? Ładnie, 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 ładnie.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Tu w prawo jest droga. Czy ona tu będzie mądrzejsza? Możliwe, że będzie mądrzejsza ta droga tutaj. Ja, tu jest mądrzejsza ta droga. Elegancko, jedziemy. No ta droga, którą że jechał teraz, to było 10 ton,
Zmieniam trasę.
ale co mogę powiedzieć, że 10 ton szło przejechać.
W następną skręć w lewo.
Skręć w prawo.
Czekaj, tu jakaś w prawo. Aha, tu w prawo.
W następną skręć w lewo.
Jedna w prawo, druga w lewo. Dobra, jedziemy w prawo, bo na wprost jest 7,5 tony. Kurde, jakie wichury.
Za 300 metrów. Skręć w prawo.
Tam jakaś w prawo.
Zmieniam trasę.
Aha, bo ona mnie tam chce wyciepnąć na ta droga, co żech tam z niej przyjechał. No dobra, no.
Przygotuj się do skrętu w prawo za 250 metrów.
No tak to jest, no dojazd na budowa do klienta indywidualnego tak czasami wygląda, jak ja wyglądam. Ja wyglądam zaś jak wyjdzie, nie wracaj.
W następną skręć w prawo.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Skręć w prawo.
W następną skręć w prawo.
W prawo. W prawo i pewnie tam na dole w lewo. Kurde, jakie wichury.
Skręć w drugi skręt w prawo.
No, to jest ta droga.
Skręć w lewo.
To jest ta droga.
W następną skręć w prawo.
Ale tu jest spad, tu jest chyba nie wiem wiele. 15%. Czekaj. Aha, ja tu przyjechał, o czekaj. No co tu kurde, 3 tony? Oszaleli to gości? Już kurwa 3 tony, chyba nie pada na 3 tony.
Kurde, wiecie co, troszkę to jest już tutaj. Troszkę to jest.
Niebezpieczny.
Jak ja byś tu kiedyś wrócił, to co? Że co, ja się tu muszę wrócić. Ja tu nie mogę jechać.
Patrzcie, no tu jest 3 tony, no nie pada na 3 tony, nie? No, już bez przesady, będzie tam jakiś mostek śmieszny i co zrobię? Ja muszę pod ta górka tu wycofać. Tu w prawo skręcić. Tam jechać naokoło całkowicie. Muszę tu jechać.
To tam trzeszczy coś. A ja tu wyjechał z lewej strony, nie? Ja tu wyjechał z lewej strony.
Jedź 3 kilometry.
Za 400 metrów. Skręć w prawo.
Że teraz musimy jechać. Czekajcie, no muszę ta droga na nowo poszukać. Widzicie, no takie rzeczy, no. Dobra, teraz. Takie rzeczy. Ja tu muszę całkowicie kaj indziej pojechać, bo ja tutaj po prostu... Ja muszę całkiem naokoło jechać. Teraz muszę jechać prosto, bo Google one będzie mnie kierowało jak najkrótszą drogą, a nawigacja jest na ciężarowej. Ona to na te ciężarowe to też w ogóle
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
całkiem mnie na ciężarowej źle, znaczy źle naokoło pokazuje. No, to nie jest robota na spedycji. Niestety.
Za 150 metrów. Dalej prosto.
Dobra, tu musimy jechać, a tu jest jakiś nawet w lewo, jakby chciał jechać, to jest droga zawrzyta.
Dalej prosto.
Dalej prosto, a teraz nawigacja to w ogóle wariuje, nie wiem, o co chodzi. O, tu jest znak na autostrada, ale zawrzyte jest.
Za 400 metrów.
Tu na razie jest ok, jak widzimy.
Skręć w prawo.
Ale czekajcie, ja źle jadę zaś. No ale tam musiałby jechać tam ta droga zawrzyta, chyba że ten objazdem pojada. No widzicie, 3 tony, potem chcesz jechać w drugą stronę, to jest droga zawrzyto. Nie żyjemy. Tak to wygląda, no niestety. Nie zawsze świeci słońce. Dobra, jak będzie coś ciekawego, to zaś włącza kamera. Na razie tu nie ma nic ciekawego do oglądania. Numer drugi K, oznaczenie K, K, czyli jak K, no to w niemieckim kodeksie drogowym, no to ta droga właśnie wygląda tak jak ta, czyli nie najgorzej. No i na razie mamy ok, ale będziemy mieli wjazd zaś będziemy mieli wjazd na takie osiedle. Nie wiem, ile tam będzie miejsca. Według Google to takie nie za bardzo tam jest miejsce, nie za bardzo miejsce, za dużo miejsca, w sensie. Nie umiem się wysłowić. Więc zobaczymy, to będzie ciekawe. Ale na szczęście, tak jak Godom jeżdża solówką dzisiaj, więc te wjazdy są takie
Przygotuj się.
powiedzmy łagodniejsze do mnie, no oczywiście wiadomo, no
Metrów.
jechać takim autem, a takim to jest różnica, nie? No. Także solóweczką jedziemy. No, tutaj skończyło się to malowanie drogi przez środek. Pasy, linie przerywane już nie ma, czyli ta droga znowu tam powiedzmy jest węższa.
400 metrów. Skręć w lewo.
No, na ta chwila jest ok, ale tutaj już widzę na nawigacji, że będzie jakiś skręt w lewo dziwaczny. A jest tam droga zamknięto tam, gdzie teraz jada, więc no trzeba będzie tam wózkiem dojechać. Albo stana wcześniej wózkiem dowioza te okna, albo tam wiada, no nie wiem, będziemy widzieć. Tu w lewo teraz będzie, tu w lewo. No 100 metrów w lewo.
Skręć w lewo. Następnie
Tu w lewo i w lewo, ja? Ho, ho, ho. Co to będzie za ciekawy wjazd? 30 na godzinę. O, to tak jest. Znak 30 na godzinę jest fajny. Gorzej jakby było zakaz wjazdu do tirów, ale jak widzimy, zakazu wjazdu nie ma.
Skręć w lewo.
No a już jak jest w D. A, jest gościu. To jeszcze wózkiem. No tu jeszcze muszę wózkiem manewrować, czy on wie, o co chodzi w ogóle. A dobra, nie będzie źle, bo tu jest ta wnęka tako po lewej. I tutaj to da się rozładować. Okej, dobra. A to widzimy, jakie ciekawe jest. Ciekawe czy nie ciekawe? No ciekawe, no. Pokażę wam, jak to wygląda. Całkowicie, kamerka. No, tu taki stawek. Taka dróżka. No, i tak to wygląda. To jo. Tak. Nawracamy już tutaj. Udało się tutaj zjechać takie miejsce. Nawrócić. Mam nadzieję, że się tu nie zarwia, bo tu jakiś szambo. I koniec, no. Powiem szczerze, ta trasa była ciekawa, bo wziąłem parę fajnych miejsc, takich tego, no nigdy bym tu nie był normalnie. Teraz do domciu trzeba jechać. Do chałupy mamy 600 80. No więc jutro będę w domu. Jeszcze jutro muszę jechać wymienić tachograf,
Skręć w drugi skręt w prawo.
bo wchodzą te nowe tachografy i trzeba je chyba do końca roku wymienić, czy jakoś tak. Także ja jutro będę jeszcze tachograf wymieniał, no i do domu, będę w domu w czwartek,
W następnym kręć ostro w prawo.
no i weekendzie. No i tak to jest. Dobra, to dzięki, kto patrzył do końca.
Zmieniam trasę.
Kto mi może dać subskrypcję albo łapkę w górę, będę zadowolony.
Przygotuj się do skrętu w lewo za 900 metrów.
I komentarz, jeżeli ktoś wytrwał do końca. No i teraz, dobra. Jedziemy, to pa, na razie, siemanko. Miłego życia.